Siema Cieszanów! Wielkimi krokami zbliżamy się do trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pandemia dała nam w kość, dlatego cel tegorocznego finału to płuca po pandemii. Gramy dla dzieci i dorosłych. W Polsce działają sześćdziesiąt cztery oddziały pulmonologiczne, piętnaście oddziałów dziecięcych i czterdzieści dziewięć oddziałów dla dorosłych. I to właśnie dla nich zakupimy niezbędny sprzęt medyczny. dwudziestego ósmego stycznia weźcie swoich najbliższych, abyśmy razem mogli zagrać jeszcze głośniej. Bardzo cieszę się, że jesteście z nami, bo to dzięki wam możemy codziennie powtarzać nasze tegoroczne motto. Tu wszystko gra ok! Przeddzień finału wpadajcie do Hutoru Dunajec, gdzie będzie miał miejsce koncert zespołu NAVAHE i pokaz Teatru Ognia. Za to dwudziestego ósmego stycznia w Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie znajdziecie animacje dla dzieci, pyszne jedzenie, koncerty i wyjątkowe światełko do nieba. Ale to będzie weekend. Gorąco pozdrawiam cały Cieszanów, sztab i wolontariuszy. Bawcie się dobrze. Cześć, siema!